Czwarta. Nie, jeszcze jest trzysta, czterysta, pięćset, jeszcze jest siedemset pięćdziesiąt, osiemset osiemdziesiąt osiem, jeszcze dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć. I po tym jest tysiąc. Tysiąc! Tysiąc to jest największa liczba. Nie. Tysiąc to jeszcze nie jest największa liczba. Jeszcze jest tysiąc jeden, tysiąc sto i jeszcze dwa tysiące. Ja już jestem zmęczony ciągłym pisaniem cyfr, więc przejdźmy od razu do największej liczby, jaką znam. Jeśli będziesz miał jedynkę i Google zero po niej... Chwileczkę, a tutaj jest liczba Google? To jedynka jest to zero oczywiście. Dobrze, od początku. Kiedy umieścisz jedynkę i dołożysz Google zero po jedynce, wyjdzie ci niewyobrażalna liczba, która nazywa się Googolplex. I Googolplex to jest największa liczba kiedykolwiek nazwana. Googolplex to jest największa liczba? Tak, nie. Liczby ciągle się powiększają, bo nie ma limitu, dokąd liczby mogą się zwiększać. Te liczby są bardzo, bardzo duże. Tylko superkomputery mogą zrobić coś z tymi liczbami. Googolplex jest bardzo duże. Żeby napisać liczbę Googolplex, trzeba wypełnić książkę i jeszcze jedną książkę, i jeszcze jedną książkę, i jeszcze jedną książkę i ciągle wypełniać książki. Żeby napisać tą liczbę, trzeba wypełnić bardzo dużo książek. Żeby napisać tą liczbę, trzeba zapełnić wszystkie książki na całym świecie, a nawet więcej. To To liczby są bardzo duże, a Googolplex jest największą liczbą, którą ja znam. Prócz nieskończoności. Niektórzy ludzie mówią, że największa liczba to jest nieskończoność. Nieskończoność? Tak, ale nieskończoność to nie jest aktualna liczba. Nieskończoność to jest pomysł, że to jest wszystko. To okej, nieskończoność to nieskończoność to jest liczba, która nigdy się nie kończy.